Oj, widzowie, ten ranking na wejście się zmienia tak szybko, że już nie wiadomo kto jest rank 1 Widzowie, wczoraj. Czekolad nagrał, że Cinerias jest y, rank 1 obecnie na wejście main master i, jeśli pamiętacie, ale to się wszystko zmieniło, ponieważ Synerias jest obecnie rank 4. A wiecie, kto jest rank 1? ne, o nie widać jeszcze, Vive Next AD. King I kto to jest? Nie mam pojęcia, ale zrobiłem lekki e, research. To jest ogólnie jego konto. Main Adekary na Zeri ma bardzo fajne e, win ratio. Gra trochę Ksajak, trochę też Dravenem. Widzę, że pyka. Chociaż w sumie na Adekary to raczej się gra czempionem, który jest obecnie w mecie. Może być jakiś wyjątek, że właśnie coś one trikuje Dravena i nim napierdziela, ale jeśli chodzi o Carry, to mi się wydaje, że po prostu ten, te mainy są zmieniane i ten ziomek to nie jest Next Ade King, tylko jego oficjalny nick to jest Kaliste i gra w teamie Viv. I ma napisane w opisie na Twitterze, że ma 16 lat i Challenger Rank 1786 LP w piku, i właśnie tyle ma teraz widzowie. Więc no, historia się tworzy na naszych oczach, więc zobaczmy, jak ten ziomeczek klika. Praktycznie wszyscy w tej gierce to są Challengery, może tam jakieś wyjątki, nie wiem. Rakan chyba ma Grand Mastera i ktoś tam jeszcze, yy, ale dobra, zobaczmy sobie jego Jinx. Runki u niego wyglądają następująco: Pod letal Tempo Gra i w drugim drzewku Absolute Focus i Gathering Storm, czyli takie giga-giga skalowanie. W sumie to są takie typowe runy na Adekary, nie? Ja się nie znam za bardzo na Adekary, w na pszczółka. Ale, no, coś tam, coś tam. Mm, coś tam grałem. Jakoś diamencik piłem. No i Jinx też trochę ostatnio grałem, tak wam powiem szczerze. Fajny champion, naprawdę silny. Niedawno buffy dostała, więc też naprawdę y, fajnie. Tutaj Jasiek jakoś widzę potężne tradey, ale Jinx przyszła pierwsza i od razu first blood. o oh, kurde, no jego team jest w niebo wzięty, tak szczerze. W ogóle Beka. Y, Dwóch Aderry, jest rank 1 i rank 2, więc widzowie mamy metę na Adecary obecnie, więc jeśli jesteś junglerem, no to trzeba gankować. I co, co jest też ciekawe, jeśli ogólnie jest jakiś totalny kozak w drużynie, nie? Nie wiem, na przykład właśnie teraz Jinx, to spodziewajcie się, że jungler może i nawet Midlaner będzie go po prostu gigakampił. Tak jak widzicie... O, czekajcie, bo tu jakieś potężne trejdy, Ale dobra, Rakan został spaniszowany. Chociaż treszyk też pół Kurde, tutaj na bocie to się dzieje naprawdę dużo od samego początku. Yy, dżungler będzie kampił, Gragas zaczyna od reda, żeby właśnie pafować na yy, bota. I na przykład nie wiem, no jakie jest faker, to wiecie, on też dostaje kampa i w ogóle. To jest taki standardzik. Jeśli masz jakiegoś kozaka w teamie, to grasz pod niego i yy, niech on ci wykroje giereczkę, ale widzę, że tu przeciwnicy, przeciwne Adykery. Ashka naprawdę yy, potężnie. Yy, potężnie gra. Nie wiem kto ma większy atak ręcz, tak szczerze, 525 ma Jinx. A o, 600! O kurde ty! No to Ashka to jest chyba dobra odpowiedź na yy, Jinx, co nie? A nie, bo ona ma 525 jak ma... Głupi jestem debil. Ona ma 525 ręczna, jak jest w swoim minigumie. O, turet shot i niestety nie zginie raka, no więc jest lekki przypał. Gragas wziął swoje trzy kampy na górze i od razu poszedł na bota, no bo ogarnięty dżungler wie, że tam gdzie jest akcja to musi być. No i praktycznie, nawet nie praktycznie, tylko no właśnie praktycznie <grytanie> jest kilek. Chciałem powiedzieć teoretycznie, ale jest praktycznie. Aha, na Q masz 605 rangea. Więc okej, okay, co jest ciekawe, no zasięg... Auto ataku na Decker jest naprawdę giga, giga istotny. Na przykład Caitlyn to ma największy zasięg ze wszystkich. Później tam chyba Tristana dogania, ale ogólnie Caitlyn można fajnie spacingować przeciwników. A na przykład jak jest Kai'Sa kontra Xayah, oni raczej mają taki sam atak ręcz to wtedy to wiecie, no ten kto jest lepszy adekery po prostu wygrywa ten meczapik widzowie no dobra co sobie kupił ziomek od razu nun quiver leci w sumie typowe 2-0 na cirku Gragas przygankował ojejku support i jungle no play safe meet ale ładne serce w ogóle teraz Ari dała widzowie no i ten Jayce no, jest walony naprawdę nieźle nie dość, że na początku Przyszło do, do niego dwóch z bota. To jeszcze właśnie teraz dżunglę. O, czekaj. Jest kolejna akcja. I flaszek spalony przez Ewelinkę. No i Jinx teraz jest solo, nie? <grym> Normalnie życie a typowe. Treszyk tam chuj. Tam idzie. O, kurde, sorry, trochę mi się odbija e, Treszyk na midzie, spędza cały swój wolny czas. Też topleń się wywalił. O, kurde, to nie jest jeszcze taki filminek. On ma 2-0, ale jego toplenie ma 0-2 i też Treszyk się wywalił, właśnie, od Rakana. Więc. O, i teraz Rakan też schodził. No, supporty typowe, nie? Czwarta minuta, oni się biją na midzie. Co się tutaj dzieje? O, Rakan, ale został skancelowany przez. O! Kurde Gigant, Laki dla Rakama. <laughs> Chociaż w sumie też Gragas ładnie zagrał. Anulował Mukiu. I w sumie nie mógł nic zrobić. A Jinx na spokojnie. Slow puszuje się Manko. Jeden na jeden. Coś co się widzi na bocie bardzo często. to <laughs> no po prostu sobie farmią, nie? Farmią, bo adekeri to wiecie. Dwa, trzy itemy. W sumie no, w sumie można powiedzieć dwa. Bo składasz Mefika, później Infinity Edge. I już po prostu totalna dominacja. Kiedyś było trzy itemy, jak Infinity Edge działało od 60% kryta, no ale teraz po tych zmianach to dwa itemki i Adekary naprawdę czuje się w niebo wzięty. Chociaż i tak się mówi, że na trzech itemach to Adekeri wymiata i trzeba go defować i w ogóle. No dobra, na no spokojnie, jak to wygląda na farm 40 do 36? to w sumie <śmum> jakoś nie ma nic nadzwyczajnego obecnie. I teraz musi trochę uważać, żeby jakoś Ewelinka nie wpadła do niego. Ja bym chciał zobaczyć jakieś totalne kery, jakie zrobi, jak będzie kajtować i tak dalej ale to dopiero w lecie, a żebyśmy dotrwali do late'a, do mid game'u no to trzeba oczywiście early dobrze zagrać bo wiecie, jak zrobisz 0-10, a 10-0 to jest różnica kurde, ale ja jestem odkrywczy normalnie, czy drake będzie robiony? na razie krabik tylko, ale widzę, że botlane schodzi żeby robić tego drake'a. albo jakieś trapy, no rakan, ty musisz się tutaj bać potężnie Przecież Rakan jest zintował dwa razy. Ewelinka na topie? Nie no, to musi być Drake. Irelia nie trafiła ulta, unlucky. Nie, chyba jednak nie będzie Drakea. No dobra. Ja się nie znam. To. <laughs> ja się nie znam. Oni tutaj o, mają i... Challengera, wiedzą kiedy robić. Ja bym robił Drakea. No nie wiem, Evelinka była na topie yy, i po prostu fajnie coś robić. Taki cross mapping. O Ewelinka teraz kradnie, O, ulti? Od Jinx? No i niestety nie trafione. Szkoda. Może byłoby trafione, ale najprawdopodobniej Ewelinka zesmajtowała te raptory i dlatego szybciej po prostu to zrobiła. E, dobra, teraz full push na bocie. Na no i Jinx powoli, powolutku się fiduje. Ważne, żeby Adeker miał jakby free linię, że po prostu... O, huch, Rakana, ok. I, i co, kolejna dentka? Kurde, ej, ten Rakan! Jeszcze jeden hitek, flash out, pięknie! Ale ten Rakan intuje, <grafy> I Gragas jest na bocie, Asheka użyje ghosta, ale Gragas użył F, -gnionka i ulti dostał. Gragi, ale wszystko jest dobrze, on jest kibicem. Ten Gragas, on tak wygląda właśnie jakby, nie wiem, jakby był jakimś statusem jakiegoś klubu baseballowego, czy coś z tą beczką. Tak mi się to kojarzy. Nieważne. Dobra. Więc tak, 3-0, dużo pieniędzy, butki i jeszcze płachta, na a nie jednak jakaś zamianka. Zamiast butów, y chcę sobie kupić tego Galforsa albo Krakena w tej gierce. Chyba Galfors, nie? Ja nie wiem, bo na trindzie to też jest. Yy, wybór, czy Galforce, czy yy, Krakenika sobie złożyć, ale chyba w tej gierce Galfors po prostu. Ulti? Ale żeby zestopować Rika po prostu. No dobra. Okej. Okay. To ulti nie miało zabić, to ulti miało jakby kupić tempo, tak zwane, żeby... Bo jak Ashka się teraz cofnie, no to Jinx weźmie całego Wavika, no i Ashka straci więcej niż normalnie, jakby się od razu cofnęła. Więc no war. Tak jakbyś wykorzystał ulti, żeby Aszka straciła, nie wiem, 100 golda dodatkowo i jeszcze w tym exp. Zobaczmy, gdzie jest Ashka w sumie. no ja na takie... Opa, ona jest dopiero tutaj, nie? A już Wavik poszedł pod turret. No ja takie akcje lubię. Właśnie, takie mądre. To nie musi być jakieś giga kozak, zdodżowanie wszystkiego, chociaż to też się fajnie ogląda, ale właśnie takie, wiecie, ulti, żeby nie zabić, tylko żeby zestopować recall, to jest naprawdę... Kurde. Coś co wyróżnia właśnie rank 1 od jakiegoś, nie wiem, może rank 10 czy coś. Może rank 10 by nie ultnął e, w, w tej sytuacji. Dobra, 750 golda, czyli ma już hajs na Galforsa, czyli jedna galforsik w tej gierce. No w sumie oni nie mają za dużo tanków, Renekton raczej, a on idzie pod Gordrinkera, ale Renekton to nie jest taki tank, to jest bardziej bruiser. Mm, więc jakoś taki giga tankowaty nie będzie, żeby składać krakenka. A przeciwnicy to praktycznie same papiery. No Ewelinka full damage, Jace full damage, Ashka też oczywiście. I mm, mm, dobra, treszczyk. No i się wbijamy! Ładnie, ładnie tresz. Ale super... o kurde, ale support divent z tej gierca. Jeszcze Galworsa dała po ulcie żeby jak największy damage był od razu, no i 4-0, siema, siemanko 90 farmy. Ponad 95 będzie, jak sparmi te dwa minionki. Sparmił 95 farmy w 10 minucie. Nie wiem, czy jakiegokolwiek. Nie, rac raczej jakiego, jakiegoś miniona zmisował. Bo jak nie misujesz wszystkiego, to w 10 minucie ma się 100 albo ponad 100, coś takiego. Teraz Ewelinka i tepek jeszcze od Renektona kupuje czas. No ale za dużo go nie kupi i Rakandos! Co jest ten RAKANDOS jakiś inter jebany! Ej, bez kitu! On jeszcze wziął 500 golda Okej. Okay. Nie, jak... Ja bym się wkurwił na niego. Ja już jestem wkurwiony, na to oglądam. Nie, ma trochę. No ale dobra. Yy, budki kupione. kontrol warcik. Okej, okay, bardzo dobrze. Daję przykład moim kochanym yy, widzom. Yy. Czekamy na niego, Siemanko zrespił się. No i ciągle będzie szedł sobie na bota. Jak weźmie turę. Co tak pszczółkę pokazuje w W ogóle nie znalazłem jego streama? On chyba nie streamuje. On gra sobie w jakichś teamkach. I nie wiem, właśnie ten VIV, nie? To jest team, co. No nie wiem, słyszeliście kiedyś o teamie VIV? Czy z takim skrótem? No ja właśnie nie. I to może być jakieś takie mniejsze ligi. Ja, ja nie wiem. Ja nic, jeśli chodzi o e-sport, to mnie to totalnie nie jara. Bo on jest z Francji. To może on jest w jakimś teamie ala Ultraliga? Tylko że Ultraliga to z Polski, nie? Ultraliga to z Polski. To może we Francji też mają coś takiego jak Ultraliga. No, <ścoughs> telefon mi dzwoni. Ja pierdziala. Kolega mi dzwoni, na si żebym na Siłkę jechał. Sorry, nagrywam odcinek. Oglądam nam Jinx. Ja mu powiedziałem, żeby, że nagram odcinek jak wrócę z siłowni. Ale w sumie powiedział, że o 12 się przyszykuje, nie? No to ja stwierdziłem, dobra, no to w tym czasie nagram sobie odcineczek. Jest 11.54, on już dzwoni. O, i Oro na bocie, tak poza tym. No właśnie, Gragas. Gragas ogarnięty, Jinx ma 6-1, to do niego przychodzisz i sprawia, że jest bardziej nawidowany. Masz totalnie, patrzcie, Ewelinka robi to samo, rynek to jest nafidowany, więc tam idzie. Widzowie, to jest taki najpopularniejszy błąd na dżunglera, że jeśli ktoś jest do tyłu, to nie wiem, ciebie, jest ci go szkoda i pomóżmy mu, o nie, fajnie będzie. Nie, kurwa, 6-1 Jinx Sprawiasz, żeby Jeans jeszcze bardziej była nafidowana. Żeby jeszcze więcej damage napierdalała. Bo w LoLu właśnie o to chodzi. To jest trochę dziwne, bo LoL to teamowa gra, ale... Jeden ziomek może totalnie taką presję zrobić, że po prostu wykeruje gierkę praktycznie, nie? No jak teraz jest AD carry meta, to w ogóle i bota, ziomeczku. I to samo próbuje robić Evelinka właśnie pod Renektona gra też jest coś takiego Queen Condition i tak dalej, żeby grać pod pod win Condition właśnie. No akurat Renekton to nie, nie jest u nich win Condition, ale Evelinka jest, więc jak ona pójdzie tam gdzie Renekton jest nafidowany, znaczy inaczej pójdzie tam gdzie ktoś jest nafidowany, no to ona sama się fiduje i sama się staje coraz groźniejszym win Condition, wiecie o co chodzi. No a Jinx bierze już szóstego Playtona. Więc pieniążki no 7400 golda w sumie zebrane w 14 minucie. No, powiem ci, że nieźle 500 golda na minutę, dużo. Kurde, w chuj! <gry> 500 golda na minutę, jak wavik przychodzi co 30 sekund, i tam nie wiem, jest 100, coś golda. To dwa wavey to. O jejku! Ulti od Ashki i nie mógł nic zrobić. W ogóle ciekawe, że Klinza nie wziął w tej gierce. Na Aszki nie brać Klinza? Nie wiem. Wiem, że Klinz to naprawdę często jest brany przez Adekery właśnie. Ale w tej gierce zdecydował się na Hina, co jest ciekawe. No i dobra, no i Drake raczej zostanie wzięty. No bo nie ma naj, najsilniejszego ogniwa. Nie wiem czemu oni się teraz biją w sumie. Raczej nic z tego nie zrobią. Jinx zrespiona i zaraz będzie miała Infinity Edge. No nie zaraz, ale jeszcze trochę. Tak myślę, że z 3 minutki i 2 itemy potężnie. A Ashka jeszcze nie ma żadnego, no to... Kurde, no jest Giga do tyłu. 3000 golda. 3000 golda to pełny item, widzowie. No, no. Do tyłu, ziomeczek, jest! Jinx teraz sobie farmi Spoko. No jesteś Ade to trzeba dużo farmić, prawie tymi zębatkami. Wzi wzięła jeszcze Rakana, bo Jinx e stopuje jakieś dasze i tak dalej. To kiedyś było zmienione bardzo dawno, bardzo, bardzo dawno. Ale właśnie, jakby Rakan przez to przeleciał, no to zostałby zestopowany. Oczywiście nie działa na Malfighta, bo on jest unstoppable. Wiesz o co chodzi? Widzę. Dobra, no i co? Dragas tam shadowuje. Mida, shadowuje, czyli wiecie co to jest cień, nie? Shadow to cień po angielsku, a shadowować to znaczy, że właśnie tak, on siedzi i pilnuje swojego ziomeczka. Oczywiście też przy okazji farmi dżunglę. Co on takie smutne minki daje? Jakieś smutasy, jakieś pszczółki wkurzone. Nie wiem, kurde. Ziomek jakiś na tilcie jest chyba trochę. Jak mój kolega, który do mnie dzwonił. Ale kurde, zrozumiem. Odcineczek musi być nagrany przecież, nie? Na topie jest rozpierdol, by the way. 0,4 Irelia. O, ulti, ale mnie to wkurza. Randomowe Ulti Ashki jest takie tiltujące, ale to jest ADCAR. Jakby to... Pamiętacie, znaczy pamiętacie, jeszcze to w sumie dalej jakoś jest. Aszka na suporcie. Co prawda ma tam chyba 48% in ratio, czy nawet mniej, bo Riot na szczęście... Nerfi Aszkę na suporcie, bufuje na dekery, bardzo fajnie. Tak powinno być. Jest... ażka, to jest chyba pierwsza dekery w grze w ogóle. Może nie pierwszy? Chyba dwóch było dekery na początku gry. Na pewno Aszka, nie potrafię sobie przypomnieć kto jeszcze. Może Ezre? Ezio? Chyba Ezio. Nie wiem, mogę teraz gadać głupoty. Ale Aszka na pewno była pierwszym Adekerem. No bo wokół niej był ten słabny tutorial, żeby złożyć warmoga <noise> na pierwszy item na Aszka, Więc tak, Aszka to był pierwszy ADK, nie? No i to było trochę smutne, jakby jakby był supportem, nie? Więc bardzo dobrze Riot, że po prostu coś takiego zmienia. O, znowu combo Ulti plus Galfors widzę, że bardzo mocno lubi grać agresywnie. No jest do przodu, więc 6-2... Ma naprawdę dużo pieniędzy, dużo damage'a, więc taka totalna agresja mu się załącza. Nie trzeba Galforsa dać zawsze do tyłu, czasami warto właśnie do przodu do, do dodatkowego damage'a, bo Galfors paradoksalnie zadaje w kujdipsa. 250, to jest dużo widzowie. Kolejny killek, nie wiem, ten raka mintuje, tak się. <laughs> tak patrzy, o rynek, to on chyba chciał... Jakie kajtowa? A jakie kajty Tu, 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 Może ma skrypty ty. Ładnie kajtuje, nie? No i pięknie, ale patrzcie też mm, jak drużynka bardzo ładnie zagrała dookoła niego. Tak po prostu byli przyciśnięci, takie bodyguardy totalne. I Jinx mogła sobie strzelać, ale mimo wszystko bardzo ładnie wykajtował ziomeczek. To żyje Rakan i Jinx, Jinx się dopiero zrespił, nie? O, jest tepek, widać to na minimapie, ale coś w spektatorze jest ciągle, nie wiem przez ile już lat, ale naprawdę mm, nie widać na spektatorze, że ktoś się tepuje niestety. O, okay. 3000 golda, więc teraz Infinity Edge to jest pewniak. I co tru trzecie? Blood Twister chyba się składa. Nie, bo to nerfa dostało. Rapid Fire, okej, okay, Rapid Fire. No w sumie ma w runach, yy, w runach ma Legend Bloodline, który daje lifesteala. Więc może na Jinx się nie składa? Yy, Blood Twistera. Na Jinx właśnie takie Rapid Fire, nie może Phantom Dancer jakiś. Ale on w tej gierce leci Rapid Fire. No dobra. No bo na midzie jest. też jest typowe, że jak jesteś midlane. Jak jesteś adekery, to po prostu siedzisz na midzie i walczysz o prajo i sobie farmisz i wszystko gituwa. A te nieroby mają robić na Jinx. Irelia pójdzie sobie na topa, Ari pójdzie na bota i będzie wszystko fajnie. Tylko teraz Ari akurat jest na midzie, żeby kogoś z serduszka złapać. Może Rakana się uda? O! I się wbija Rakan. Nie ma swojego Q. Chyba Rakan kolejna dentka. Nie, jednak wreszek, okej. Okay. Wiem ten rakan bardzo dziwnie gra. <grym> tak swoją drogą. Dobra. Kolejny Drake, ale paherat jest na topie. Jakaś presja jest ze strony drużyny przeciwnej. Evelinka jest denerwująca dosyć. Chudę, nie lubię grać na Ewelinka. Pomaga junglerowi z Drake'em. okej. Okay. Fajnie, drugi Drake dla nich. No i uwaga. Tutaj jest czterech przeciwników, no trzeba lecieć w prawo, nie? Nie można tutaj. Ulti Jaszki. I będzie pilek Rakan! Ari! Drago od pleców! O, o dobry fan, pa! Kurde, tylko w jednego! Oh, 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 nie tylko w jednego! Ale je po jeszcze Rakana przy okazji. Jak się wbijał na Aszkę, jest Ewelinka i nic nie zrobi. Jinx jest rozpędzona, wbija się. Irelia ze swoim ultem. Trzeba uciekać przed Renektonem. Renekton nie żyje i Jinx bawi się jak u siebie widzowie, swoimi zabawkami. 10-2 Pięknie, no i co? Baron? 20 minuta 40 sekunda. Baron się zrespił niedawno, to od razu lecimy. Barona, no Jinx jak masz takie itemy, to szybko zrobisz, nie? Dobra, zaczęli 2047. Jak myślicie, w ile to zrobią? No. Dobra, no Jinx coś tam bije. Jinx coś tam bije. No, no 20 sekund chyba przejdzie, nie? Nawet wcześniej. 15 prawie. No, z 16. Ile było? 247? To jest. 13. Kurde, nie wiem. Kiedy się to skończyło? 6, to chyba 19 sekund. Dobra, chuj, nieistotne. Szybko zrobili, ok? 19 sekund robienie barona, to jest szybko. No i teraz zegareczek. Jako trzeci. Po trzech itemach zegareczek. No i co, i później chyba będzie z. Y Gia po prostu, nie? No ta Zonia naprawdę się przyda na jakiegoś renektona na Eveninka, weźmy sobie teraz Redzika no i dobra, co dalej mają Barona, no przydałoby się mida na pewno przepchać Krzysiek robi wizję, żeby widzieć wszystko Eveninka puszy, bota, a jedzie topa no to 1-3-1 widzę robią jeden na topie, jeden... jeden na topie, trzech na midzie, jeden na bocie i tak będą puszowali Barona <grym> tak będą puszowali... po prostu turety, widzowie ale ja się jąkam czasami, ja nie wiem czemu. Mam nadzieję, że to aż tak bardzo nie przeszkadza. Ooo, Ari. Ari ma ulta, nie? To na chilku. Jeszcze nawet walczy, żeby zabić tą Evelinkę. Leszek, okej. Okay. Evelinka bez flesza. Ażka bez życia. Mm, na bocie... Ture wzięty Jinx nie może być solo, uwaga. Ona jest zbyt cenna. KalFOSZO! Ja pierdzielę! Ładna reakcja z tym rakanem w ogóle, że odfleszowała <śm> ten tryszyk. Niezły kombo. Niezły <śm> <śm> Ładnie, co się tu dzieje? Nie mam pojęcia. Tutaj na idzie jakaś randomowa bitka. Ale Jinx twardo stoi i widzowie 10 farmy na minutę. To jest to, co powinien robić dobry adequary. Czyli właśnie mieć 10 farmy na minutę i tam cisnąć. Tylko teraz musi uważać. Nie ma flesza. O kurde, ale na granicy ręża, nie? I teraz rozpędzony, bije się, teammate'i mu pomagają. No, jeszcze jeden? Uuu, nice! Ulti? Kurde, no pięknie. Double kill, 12-2. Nie no, on solo teraz tą giereczkę robi praktycznie. Oj, <grym> dobra, spokojnie, spokojnie. Tutaj żyje tylko Ewelinka i... Była... właśnie jest na midzie. No to sobie na... na spokojnie. On wie kiedy może sobie bić, a kiedy nie wie? Znaczy... Wie kiedy może bić, a kiedy nie może oczywiście. No i kol kolejny turet, ale zwróć uwagę, on tak solo wszystko bierze. Ma tyle pieniędzy, on ma prawie dwa razy więcej golda niż Aszka. Aszka kończy drugi item, a ten ma 3000 golda i się zaraz cofnie po kolejnym, po kolejny itemek. Będziesz już miał 4 itemy. Teraz pytanie co złożę. Ja hmm. i... A, a, jednak Blood Twister. Widzisz, jednak się składa tego Blood Twistera. On dostał nerfy. Ogólnie te całe combo z... no ma Presence of might, ale było... Jak to się nazywało? To co ci shield daje w runach. Overheal. No, Overheal e, dawał dużego Shielda z, w połączeniu z Blood Twisterem. No, ale dostało nerfa, ale mimo wszystko widzę, że blad twister też jest grany. Farmi dżunglę oczywiście trzeba, niezależnie czy to jest widzowie adekery czy Midlaner. Zawsze wam to będę powtarzał. Ostatnio miałem gierkę na EUNE, gdzie wziąłem grompa i mój dżungler się wiebał pod turet. I, i se zidował. Nie wiem, beka trochę. <laughs> ale no. To może czasami się nie opłaca. Jak jest jakiś zjeb w dżungli, to nie róbcie tego. Ale jakie jest ogarnięty Junder, to, to na spokojnie No i co? I w sumie to jest stompik, widzowie, totalny już w tym momencie 13-2, ataki, AD potężne. Ja pierdziele Nie wiem, ziomek, to tak jakbyś staremu żubra dał I on już też kieruje Wujkę w gimnazjum Nie wiem, co ja teraz powiedziałem No i kajtowanko No nie wiem, on jest nie do dotknięcia nie do dotknięcia, widzowie. Tam dwa razy zginął. Dwa razy zginął, bo raz został od otaszki. No i teraz jest po prostu nie do powstrzymania. I raczej to jest koniec gierki, widzowie. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcineczek podobał. Inny niż Zmina. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. I może zobaczymy później jakiegoś to playnera, junglera. Może suporta, jeśli będziecie chcieli. No to widzowie, dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i jesteście koksami, Siemanko Papa.